Ileż to czasu minęło od naszego ostatniego spotkania. Witamy się z wami
Patryk?
Dominik.
oraz Kuba. Dziś przyjdzie nam po raz szesnasty spotkać się, aby porozmawiać, podsumować i pośmiać się z tego, co widzieliśmy podczas jesiennych rozgrywek przy ulicy Międzyparkowej cztery. Przypomnę, sezon kończący rok, rozpoczynający się tuż po wakacjach w trzecim tygodniu września, zakończył się nieoczekiwanie nieco później, bo dwa dni później z racji obfitych opadów śniegu. W związku z tym jest o czym opowiadać. Szybciutko jeszcze przypomnijmy, sto osiem reprezentacji podzielonych na dziewięć grup, każda li- licząca dwanaście drużyn, jedenaście meczów w każdej z lig, dlatego też jest o czym rozmawiać. Przed nami kilkunastominutowe podsumowanie, do którego serdecznie zapraszam.
Jesień w szóstej lidze była niezwykle emocjonująca. Tutaj mieliśmy rozstrzygnięcia o mistrzostwo w samej końcówce sezonu, korespondencyjny bój między Adrogiem i Kompensą, Coca-Cola walcząca z Match Trade'em o podium, W K S, które szukało formy pod koniec sezonu, ją doskonale znalazło, a przede wszystkim, przede wszystkim mm, eksperci, nasi eksperci pomylili się w obstawieniach mistrza, co nie zmienia faktu, że jeżeli chodzi o podium, tutaj Patryk trzy na trzy, tylko inna kolejność, brawo ty. Natomiast, natomiast powiedz nam, Patryku, co kierowało, że obstawiałeś Adrog Team na pierwszym miejscu?
Dominiku, trochę mnie tutaj rzucasz na bombę. No ale co, no powiem tak, no po piątej kolejce wydawało się, że panowie mają szansę, tak, na, na pierwsze miejsce i jak się okazuje na końcu po jedenastu meczach, nie myliłem się. W zasadzie jeden punkt, prawda, do, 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 do zwycięzcy, do, mistrz, do mistrzów z Kompensa. No tak naprawdę, no nie wiem, nie wiem co ci, Dominiku, powiedzieć, no myślę, że
Co twoim zdaniem uważasz, że ta porażka jedna więcej zdecydowała?
nie, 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 wiesz co, po, piąty, po pięciu kolejkach e, widziałem, że no Match Trade nie jest w tej formie, w której był. E, jeszcze tutaj upatrywałem W K S może, e, które mo- miało szansę na wskoczenie, ale o nich może później trochę nadmienię, bo, bo tam jest, jest pewien temat do, rozwi- do rozwikłania. Tak naprawdę powiem tak, typowałem kole, kole na trzecim miejscu, ale tutaj totalnie z przekory. Trochę w to nie wierzyłem, że wylądują na podium ostatecznie, ale mówię, może trochę, bo widziałem, że no Rafał Matyjaszczyk tam nie, nie do końca problemy na bramce, tam chyba Piotr Jabłoński z dwa, trzy razy stał na bramce czerwonych. Tutaj nie powiem, Kola mnie pozytywnie zaskoczyła. A Kompensa, dlaczego na drugim? To też chyba tak chciałem bardziej podejść, wziąć ich pod włos, bo Kompensa w sumie nie pamiętam, kiedy ostatnio odbierała medale.
ale na pewno nie było to w ostatnim sezonie. No i tutaj mieli tą szansę i może, może tym chciałem ich trochę zmobilizować. Adrock, jeżeli by zostali na pierwszym miejscu, super dla nich, to fajnie, bo to byłby dla nich niewątpliwy sukces.
Tutaj też chciałem pochwalić Piotrka, bo Piotrek też miał trzy na trzy, tylko w innej kolejności. Dobrze czuł formę czerwonych z Coca-Coli, że to oni się znajdą na, na podium. Natomiast
No powtórzył mój typ w zasadzie.
Kuba, wypuszczam ciebie. White Star Real Estate, ty widziałeś ekipę Białych Gwiazd na podium.
Tak, ja generalnie widziałem Adrock Team jako mistrza, Compensę jako wicemistrza i White Star Real Estate jako drugiego wicemistrza. Znamy przypadek drużyny granatowych. Połowa sezonu, ambitnie, fajnie, cztery zwycięstwa, jeden remis, a później nagle to się wszystko posypało jak taki domek z kart i drużyna tak naprawdę zniknęła. Do tego stopnia zniknęła, że nawet nam się urwał kontakt z kapitanem, co jest, przyznam szczerze, niespotykane. Mitia kontaktował się, aż nagle zamilkł totalnie. No cóż, są i takie przypadki, także w tym względzie się pomyliłem, nie doceniłem, nie...
Ale ja i Piotr też widzieliśmy ich wysoko, więc
Znaczy zespół grający bardzo dobrze, natomiast nagle nie wiem, czy ludzie się pochorowali, czy ludzie wyjechali, czy ludzie zniknęli.
no to wyglądało, że wszystko, nawet przychodzili kibice na ich spotkania, grupka czterech, pięciu osób, więc no to, to te informacje później z połowy sezonu, no, że panowie tutaj jakoś tak zniknęli, no to było zaskoczenie nie tylko dla mnie na pewno.
No tak, no to to było coś, czego jeszcze do tej pory w dziesięcioletniej historii nie, przy, nie doświadczyliśmy, no ale jak widzicie, każdy dzień może być czymś, czym, jakąś nową kartą i nową, nowym elementem tej całej naszej życiowej układanki. Także real estate, faktycznie tutaj się pomyliłem, pomimo dobrej formy drużyna zgasła, ta biała gwiazda gdzieś zniknęła z, z radarów. No ale zostawmy, zostawmy ekipę. Faktycznie tutaj się pomyliłem, natomiast byłem przekonany, że drużyna Adrock Team zwycięży. Finalnie jednak ulega o jeden punkt drużynie biało-niebieskich, za co im serdecznie gratulujemy.
I właśnie a propos tej rywalizacji, tutaj chciałem się chwilę skoncentrować. Ta ostatnia kolejka decydowała o mistrzostwie. Panowie z Adrock Teamu wygrali swoje spotkanie. To był mecz z Match Trade'em. Match Trade, które też miało o co grać, bo walczyło o medale, walczyło o brąz.
Tak, ale pojawili się w zasadzie tylko z jedną zmianą.
Tak, tak. I, i no niestety, mimo y, do przerwy jeden, jeden do jednego, później już to Adrock zaczął kontrolować spotkanie. No i chwilę później na naszych boiskach wybiegła Kompensa z Coca-Colą, gdzie też mieliśmy spotkanie o medale. Kompensa musiała wygrać, jeżeli chciała marzyć o mistrzostwie. I tutaj, tutaj y, pozwolę sobie dłużej powiedzieć na temat tego spotkania, bo mieliśmy dwa do dwóch.
I co najważniejsze, na boisku pojawił się Tomasz Sadlak, który dokładnie tak jak Marek przed spotkaniem pytał się, ile musi strzelić, żeby dogonić Dawida.
Marek z Arupa z ósmej ligi.
Z... Dokładnie tak. Dziękuję bardzo za ro, ro, roz, tutaj rozłożenie na czynniki pierwsze, kim jest Marek. Wchodzi Tomek, bierze piłkę, strzela, strzela pięć goli. To było pięć trafień, sześć goli, przepraszam, sześć goli Tomka i szczególnie to ostatnie, które decydowało o tym, że Korona Króla Strzelców do niego trafi właśnie. Tomek bierze piłkę na prawą nogę, z lewej strony schodzi, uderza po bliższym słupku dla bramkarza, ale jest to tak spadające, że Karol Pasturczyk, który akurat wtedy bronił w Coca-Coli, nie miał szans i przyznam szczerze, że bardzo kibicowałem Tomkowi, bo Tomek konkretnie, celowo podchodził do tych swoich zadań i, i, i cieszę się, że razem z Compensą Tomek właśnie będzie świętował i mistrzostwo, i Elit Króla Strzelców, więc ten korespondencyjny pojedynek był niesamowicie ciekawy i co było też super, że chłopaki z Adrock Teamu zostali te kilkanaście minut i widać było, kibicowali Coca-Coli i widać było, że w którymś momencie Compensa odskoczyła i mówią, e, pozamiatane.
I kibicowali.
Po czym na chwilę kilka osób wyszło, kilka zostało, Coca-Cola zaczęła odrabiać i tak już złapali chłopaki takie, mm, może coś z tego będzie, może coś z tego będzie.
Tak.
No ale jednak to Compensa w mistrzowski sposób pokonała Coca-Colę. Takie to były moje wspomnienia, szczególnie z tej ostatniej kolejki, panowie.
A tylko jeszcze, jeżeli chodzi o te trzy drużyny, w pierwszej kolejce sezonu Adrock wygrał z Kolą osiem do jednego.
Tak, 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 na środkowym boisku, tak, na środkowym boisku. Naprawdę mówię, o nie, no to po prostu to musi być mistrz. Jeśli oni z Kolą tak jadą, a to jechali naprawdę tak na miękko w pierwszym meczu na środku boiska w, no, w trzecim tygodniu września, tak było.
Lepiej wygrać dwa mecze po jeden, wygrać osiem meczów po jeden zero, niż wygrać jeden osiem zero.
<laughs>
Także panowie.
Lepiej bym tego nie ujął. E, cóż, tutaj jeszcze, no panowie, może lećmy po kolei. E, match trade, dwadzieścia cztery punkty, tyle samo co Coca-Cola, no ale tutaj bezpośredni mecz zaważył. No i tak, tak, tak.
A panowie bardzo dużo goli strzeli. Zobaczcie, osiemdziesiąt cztery trafienia.
No i to nie, nie byle kto, bo Dawid Lipski, e, tutaj ex aequo królem e, strzelców z Tomaszem Sadlakiem.
Tak, tak, no i ja... Tak, tak. I tam nie ma lipy. Wiem, że jeszcze Adrian y, pisał w prywatnych wiadomościach, aby sprawdzić, czy tam na pewno Dawid nie strzelił więcej e, goli.
Tak. No z... I co ciekawe, sprawdziliśmy wskazany mecz. Tam faktycznie Dawid strzelił siedem bramek, a nie sześć, ale też dodatkowo Adrianowi doszła w tym meczu dodatkowa asysta, bo przed...
Spryciarz.
Nie, nie, ale trzeba oddać Adrianowi, że o sobie nie wspomniał. Myślał o koledze.
Tak, tak, tak.
Ale nasze czujne oko i kamera jednak tutaj zweryfikowaliśmy, że faktycznie Adrian miał tam jedną asystę więcej, także Adrian też tutaj zostanie królem asystentów.
Dlatego zobaczcie, co y, robią nasze y, takie pierwotne postanowienia. Pamiętam, jak dziesięć lat temu zakładaliśmy ligę, powiedziałem, każdy mecz ma być opisany, a później y, opisany, czyli naprawdę miały to być dwie, trzy, trzy y, akapity ciekawego opisu. Y, natomiast od samego początku nagrywaliśmy mecze, natomiast nie nagrywaliśmy ich wszystkich. I konsekwentnie od kilku lat nagrywamy każdy mecz w pełnym wymiarze czasowym, czyli nie skrótowo, tylko po prostu można waszą formę, wasze statystyki, no i też oczywiście wasze zachowanie, jakieś ewentualne wybryki zweryfikować na nagraniu.
Od deski do deski.
Także, także tu nic nam się nie ukryje. Dlatego też w tym przypadku dodaliśmy asystę i gola z tego meczu, które nam uciekły, ale oczywiście chłopcy są współkrólami i współkrólami strzelców i asyst. Natomiast zostawmy tą historię. Ja weszłem w słowo, tak? Dobrze, dobrze pamiętam. Natomiast zaczęliście, ja nie miałem okazji na dłuższą wypowiedź. Match trade, absolutnie match trade w tym sezonie dołącza do drużyn grających w piłkę. To znaczy nie, nie, nie kopiących, nie bawiących się w piłkę, nie gdzieś tam sobie haratającą w gałę.
Ale chłopaki mają taki, taką sinusoidę, bo ja też pamiętam, że oni w którymś momencie walczyli o podium, potem szło im niżej, więc tutaj
Nie, nie, ale chłopcy grali do tej pory na niższych poziomach rozgrywkowych. Teraz tak naprawdę weszli na poziom grających w piłkę i po tym sezonie awansują. Awansują do grupy czwartkowej, a tam już wiecie, czwartek to jest przedednie wielkiego futbolu, także gratuluję. W ostatnich tygodniach właśnie Dawid Lipski, czy generalnie ten skład nie był do końca taki optymalny, natomiast pamiętajcie, sezon jesienny, czyli październik, listopad, grudzień, szczególnie dzieci, nie wiem czy jeśli niektórzy z was, a w zasadzie znakomita większość mają dzieci, to jest trudny czas dla nas dorosłych, bowiem dzieci najpierw łapią różne przeziębienia, różne infekcje, co przekłada się później na nas i być może któryś z was jeden, dwa wieczory będzie musiał wypaść.
Optymalny.
Niemniej Match Trade wraca, dołącza do drużyn grających w piłkę. Tu bym jeszcze nadmienił ekipę Wybrzeża Klatki Schodowej, które od samego początku grało w piłkę. To jest drużyna grająca dobrze w piłkę, natomiast nie wiem, co tam się wydarzyło, że ekipa trzykrotnie przegrała i raz zremisowała. Byłem przekonany, że drużyna Wybrzeża Klatki Schodowej będzie na miejscu czwartym. Tak myślałem sobie. Jest na miejscu piątym, to nie jest zaskoczenie, to nie jest jakby zły wynik. dwadzieścia dwa punkty to jest naprawdę rewelacyjna historia.
Być może tutaj właśnie o tym czwartym miejscu zaważył mecz z wspominanym Match Trade trzy do dziesięciu. Chyba no jedna z najwyższych, najwyższych porażek w tej lidze.
ta druga część sezonu w wykonaniu W K S-u też miał, oni mieli dru- trudny terminarz. Zobaczcie, jest Match Trade, e, potem jest X-Trade, ok, ale Compensa i Adrock Team. E, to
No tak, ale wygrali na przykład z Kolą, tak? Więc no, myślę, że no to była na pewno drużyna z potencjałem i tutaj w tym miejscu warto wspomnieć o pewnej sytuacji, która miała miejsce w meczu z Kompensą. Tam panowie po meczu nam reklamowali pewną kontrowersję, decyzję pewną sędziowską, którą mieliśmy zweryfikować na, na kamerze. Niestety, jak wspomnieliśmy wcześniej, wszystkie mecze są u nas nagrywane, no ale pamiętajcie, że ten system, system V E O jest od nas niezależny. Czasami zdarzają się błędy, czasami nagranie, kamera, nie wiem, zawiesi się, nagranie się nie wrzuci na serwer. Bywa różnie, czasami, znaczy drużyna Wybrzeża wie, że, bo już wcześniej też mieliśmy problem z jednym z ich nagraniem, udało się nagranie odzyskać. Tym razem niestety się to nie udało, a wiemy, że mecz z Kompensą był istotny dla układu tabeli. Pamiętajcie panowie, że jeżeli zdarza się taka sytuacja, nie ma w tym naszej złej woli, to jest tylko złośliwość rzeczy martwych, elektroniki i nie mamy na to większego wpływu. Support tutaj też producenta nie dowiózł, nie pomógł nam w tej kwestii, więc nie może, nie mogliśmy tutaj, nie mieliśmy dużego pola manewru. Takie sytuacje zdarzają się, pamiętajcie. Znaczy z takich kuluarów powiem wam, że na sto osiem drużyn, które, które filmujemy, których mecze filmujemy, takich, takich spotkań, które się nie zarejestrowały albo jest jakiś problem z nagraniem, było, żeby nie skłamać, może cztery pięć na cały, na cały sezon. Przeliczcie sobie, ile to jest spotkań w tygodniu, ile to jest spotkań w miesiącu i w całym sezonie, no to jest,
sześćdziesiąt sześć meczów na jedną grupę, razy dziewięć.
to jest, to jest To jest promil. Staramy się, żeby to się nie zdarzało, no ale musicie nam to wybaczyć. Tutaj Wybrzeże, mamy nadzieję, że panowie rozumiecie to i nie macie nam tego za złe. No i na pewno, jeżeli chodzi o Wybrzeże, no to tutaj podium, podium był, było na pewno w, w zasięgu. No ten mecz z, z Matchtrade'em tutaj mógł, mógł zaważyć. No Kola pokonana, więc można powiedzieć, tak jak reprezentacja Polski, jeśli Wybrzeże pokonuje Kolę, to można powiedzieć, że Wybrzeże zasługuje na trzecią pozycję.
Ja myślę, że
Idąc dalej,
no ja chciałbym się skoncentrować na tym, że ty mówisz o, o jakimś takim nieszczęściu. Jak Andrzej Strejlau zawsze mawia, suma szczęścia równa się zeru, więc myślę, że w przyszłym sezonie może być tak, że gdzieś jakaś sytuacja sporna będzie przypadkowo na waszą korzyść, więc panowie, e, taka jest piłka.
na ich korzyść. To jest piłka.
My staramy się warować sytuację e, dzień później, no ale niestety nie udało się e, tym razem.
Philip Morris. Philip Morris, który na początku wystrzelił, by zaraz szybko się spalić, jak typowy fajerwerek.
No właśnie,
Tak, drużyna środka. W tym sezonie y, drużyna Łukasza i Karola ewidentnie y, potrzebuje Jest w trakcie przebudowy, także to jest sezon, w którym drużyna pokazuje karty.
Była najlepszą drużyną środka tabeli, to można powiedzieć.
No widać, ale ba- chyba bardzo, jak w żadnym innym sezonie bardzo widać, że Łukasz Zielenin no już się nie pojawia na boisku i nie ma, nie ma kto ich tutaj złapać za kark.
Nie ma takiego motywatora, nie ma takiego kogoś, kto w takich newralgicznych momentach meczu powie, dobra, to teraz wytrzymajmy. I te mecze drużyna Philip Morris przegrywa. Natomiast z Łukaszem, no takim nazwałbym Napoleonem, drużyna Nikotynek wielokrotnie wygrywała. Także Philip Morris fajny, bardzo dobry sezon, ale nie, nie idealny.
I
Drużyna Menard, podobnie jak Philip Morris, dobry, ciekawy sezon, piętnaście punktów i zobaczcie, drużyny te dzieli tylko jeden punkt, natomiast Philip Morris w naszym przekonaniu od zawsze grał w piłkę, natomiast Menard od niedawna gra w piłkę, czyli dołącza do drużyn grających i już doszusował, doszusowali inżynierowie do, do poziomu naprawdę, na, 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 naprawdę fajnych występów. W dużej mierze przyczynił się w ostatnim sezonie Marcin Szyda, który zszedł z bramki, wybiegł z, z pomiędzy słupków, sam pokazując, że skillsy w ataku nie są mu obce. Także ewidentnie ten
E, ale w tym
umiejętność.
międzynarodowy sędzia Teqballa, wiceprezes związku, tak? Czy prezes nawet?
hmm, chyba
Wiceprezes.
Jeden z, jeden z działaczy.
gdzieś w zarządzie na pewno.
Słuchajcie, nawet jak ktoś jest wiceprezesem, to się nazywa go prezesem, prawda?
Dla nas jest prezesem.
Więc prezes
E,
W wywiadach, panie prezesie.
Marcin
tak, ale tutaj tylko szybko zganię drużynę Menard, bo w tym sezonie oddali dwa walkowery. Może gdyby nie to, to byliby wyżej. No ale panowie, zawsze będziemy potępiać drużyny, które nie przychodzą na spotkania, tym bardziej, że chyba nie poinformowaliście nas o swojej nieobecności.
raz, raz, znaczy inaczej, dostałem informację, ale na tyle
To chyba było z White Starem, to w, w, w trzeciej kolejce, ale panowie, pamiętajcie, przychodźcie na spotkania, jeżeli nie, to informujcie nas z...
tak jest. Elit Liga to miejsce dla grających w piłkę, a nie, nie, nie grających.
Tym bardziej jest to smucące, że no, czerwoni nie grają z nami od wczoraj, tak? Więc
Wszystko dobrze. Panowie, lecimy dalej. Właśnie, to jest grupa, która tak naprawdę miała dwie, dwie i pół drużyny, które, które, które były takie mocno chwiejne. White Star Estate, oni, o, o nich powiedzieliśmy całkiem sporo. Pierwsza część sezonu naprawdę zdumiewająco dobra. Grantowi szli jak naprawdę solidne przecinaki. Natomiast końcówkę znamy. Grupę, podobna, histo- podobna historia z mediowcami.
No właśnie to jest rozczarowaniem lekkie u mnie.
Mediowcy na koniec roku mają zawsze ciężko, muszą być budżety w- powyciągać, muszą wszystko tam powyrównywać. No i drużyna Krzysztofa nieco się pogubiła. Początek fajny, chociaż ja wiem, czy początek to był zawsze Te trzy zwycięstwa gdzieś tam są wple- wplecione między porażki. Natomiast, no cóż, czekamy na lepszą grę drużyny granatowych.
Z grupem jest trochę jak z rollercoasterem. Góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Tak jest, tak jest.
I tutaj nie ma złotego środka, tylko jest góra, dół, góra, dół. Albo mistrzostwo, albo trzecie, czwarte miejsce
Albo spadek.
Nie no, w tym sezonie, no patrząc na wyniki, no to no powiem krótko, no było fatalnie, tak?
od końca.
Franek Smuda powiedziałby, albo walczymy o mistrzostwo, albo walczymy o spadek. No i tutaj chłopcy ewidentnie walczą o spadek, aczkolwiek utrzymają się w tej grupie. X trzy Brokers, X T B, to jest firma, którą, e, którą objął e, nowy prezes, nowe, nowe oczekiwania. No i trzeba przyznać, że nie wiem, czy zauważyliście, X T B e, wizualnie na rynku w ostatnim roku było petardą, było bombą. Ilo, ileś to milionów euro poszło na reklamy, tego nie wie nikt, ale,
Być może, <laughs> być może grupa im pomagało.
ale w przeszłości w przeszłości był Jose Mourinho.
Może Jose Mourinho powinien objąć X T B.
W tym sezonie drużyna X T B, w ogóle marketing poszło w sporty walki. Nie wiem, czy widzieliście, każda, każda, każda gdzieś tam mata
Tak, tak. Conor.
X T B K S W.
tak jest. Natomiast McGregor i Jędrzejczyk na polskim rynku Jędrzejczyk, Joanna J J.
I też Conor McGregor pojawiał się przecież. Dokładnie. Ale w polskich, w polskich, w polskich też Conor McGregor się pojawiał.
Tak, tak, tak. Także, ale, ale to jest absolutnie wyjście na świat, bo jak wiecie, trading to jest międzynarodówka, no po prostu. Także panowie, uczcie się tradować, uczcie się, bo to jest, są też szkolenia, prawda? To są jakby plany, yy, więc
Tak, tak, tak. A jeśli już przy tradingu jesteśmy, no to wspomnijmy mecz pomiędzy X T B a Match Trade. No i tutaj w poprzednim sezonie, przepraszam, dwa sezony temu, zimą dwa tysiące dwudziestego pierwszego, w tym samym zestawieniu to X T B wygrywało i tam było chyba dziesięć do trzech, jeżeli się nie mylę.
tak jest, derby. osiem do trzech.
osiem do trzech. Mam nadzieję, że ty się, Jakub, nie mylisz. A w tym sezonie Match Trade, no to panowie wzięli sobie za cel zrewanżowanie się, no i wygrali dziewięć do dwóch. Wiemy skądinąd, no, też z naszego wywiadu, że z X T B no to, to tam ściągało posiłki nawet z, spoza Warszawy.
Przyjechał Conor?
Conora nie było, pewnie był duchem, ale no tutaj panowie się zmobilizowali. Niestety no Match Trade odrobił lekcję i, i, i z X T B pojechał, ale no tam drużyna...
Zupełnie nowa, zupełnie nowa, bardzo nas to cieszy.
Są stare twarze, ale no...
No jest Przemek i jest Kuba, prawda?
Nie no, jest Kuba, jest Rafał, się pojawiał.
Natomiast jest abs-
E, mm,
A co się stało z Gigi, panowie?
Gigi D'Agostino poszedł w D J-kę.
nie wiemy, ale nie, Gigi chyba raz się pojawił w tym sezonie.
Gigi jest, jest. No był Puchar Narodów Afryki, teraz jest zima, to jest Gigi musi trochę przezimować. Natomiast bardzo nas cieszy, panowie z X T B, jeśli nas słuchacie. Cieszymy się, że to jest zupełnie nowa odmiana. Jest dziesięciu chłopów. Ostatnio na mecz przyjechało dwunastu, dwunastu ludzi.
Oj, tam kiedyś, ostatnio nie, ale chyba w ósmej kolejce tam było naprawdę dwa i pół składu wyjściowego, więc
Tak, także, także, także nowe, no, nowe możliwości. O, od stycznia zaczynamy.
po, po, poprzebierajcie, zróbcie casting i myślę, że coś się z tego ulepi.
Kto lepiej, kto najlepiej typuje, traduje ten do składu.
Tak jest.
Tylko Jakub Trytko to jest, to jest zawodnik, który tam się wyróżnia i na pewno na niego zwrócimy uwagę w przyszłych sezonach.
Natomiast jeszcze podsumujemy jeszcze dwie ostatnie drużyny. Carsmile. Powolutku to ciśnienie uciekło. Gdzieś tam chłopcy się rozmyli
No, panowie nie zmienili opon na zimowy sezon i niestety nie dojechali.
na zimę.
Tam skład też się nieco zmienił, więc tutaj brakuje mi
Tak, już powolutku widać było, energia z chłopców uchodziła, także, także mimo wszystko
A przypomnijmy, że dwa sezony wstecz yy, byli na podium w każdym razie.
chłopcy byli mistrzami. Byli mistrzami i
na pewno.
Tak.
wicemistrzami, także, także duże osiągnięcia, brawa dla drużyny czarno-seledynowych. Kawał historii napisany przez was złotymi zgłoskami. Wielkie dzięki za wszystko. Gdybyście kiedyś chcieli jeszcze pograć, znacie adres, zapraszamy serdecznie, nasze drzwi są dla was otwarte, podobnie jak dla drużyny Mantyx kropka p l. Drużyna meblowców to było zaskoczenie i minus. Zdaje się tylko dwa mecze w tym sezonie. To, słuchajcie, powiem wam szczerze, że, że no ta grupa, no i ten sezon to jest zaskakująca historia. Pretius, Mantyx, White Star Real Estate. To są trzy drużyny, które po prostu w połowie sezonu przestały grać w piłkę, co jest jakby nie, no wyjątkowe. No Mantyx, meblarze, bardzo uznana drużyna bordowych.
Koledzy z jednego osiedla. Najwyraźniej panom się chyba samochód popsuł, którym wspólnie przyjeżdżali na mecze.
Coś tam się ewidentnie popsuło.
Mogli wziąć od Carsmile'u, czy?
Może...
Mogli, mogli.
Może Carsmile dostarczał im te samochody.
Panowie, polecamy usługi Carsmile.
<laughs> Słuchajcie, dlatego też pamiętajcie, jedni odchodzą, drudzy przychodzą. Od nowego sezonu firma Arwal Polska wchodzi na, na cały rok, także nie doczekamy derbów Carsmile, Arwal Polska, no ale może jeszcze kiedyś taka historia się przytrafi. Bardzo serdecznie wam dziękujemy za ten sezon. Mam nadzieję, że granie wam się podobało. Tak jak mówię, było tutaj sporo przypadków walkowerów, ale pamiętajcie, nawet jak nie jest walkover, to jest gra sparingowa. Dlatego też drużyna X T B, Philip Morris, a także Wybrzeże Klatki Schodowej. Was, panowie, jeszcze czekają sparingi. Słuchajcie, podsumujmy dokonania indywidualne. Wśród strzelców Tomasz Sadlak. Mówiliśmy już o tym, wielki, wielki comeback. Dawid Lipski dorzucony gol. Mamy dwóch zwycięzców. No cóż, będą dwie statuetki, jedna nagroda. Gdzieś podzielimy.
No po skarpecie już to mówiłem Dawidowi.
Po skarpecie, no po skarpecie, słuchajcie, po kotlecie. Wielkie brawa dla obu e, graczy, którzy no naprawdę zdystansowali, zdystansowali.
Ale panowie mieli najwięcej goli strzelonych w, we wszystkich ligach. Te trzydzieści sześć to jest najwięcej trafień w,
Tak, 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 tak. W historii.
No i
z jesieni.
Tak, wiem, o czym mówisz.
tutaj Rafał Matyjaszczyk ogony niespotykane.
Ja...
Ale Kuba, muszę powiedzieć, w ostatnim podcaście twierdziłeś, że to Tomek będzie królem strzelców, więc mówiliśmy o tym,
O,
Tak?
że no tak, nos tutaj ci podpowiadał dobrze, więc brawo ty.
Nie. Tak jest, tak jest. No i cóż.
Jeżeli chodzi o asystentów, to Adrian Nadratowski. Chwaliliśmy ekipę Match Trade'u, że gra w piłkę i myślę, że duża zasługa w tym, że jest tam Adrian, który jest mózgiem. Ja lubię go porównywać do Andresa Iniesty. Trochę wyglądowo, trochę stylowo.
Tak. Łysieje. Młody chłopak, a już łysy. Jak to jest?
<laughs> dlatego chodzi w czapce.
Adrian, co tam się dzieje?
E, ale powiem wam, że z pewnością połowa tych dziewiętnastu asyst to była do Dawida, z tego co obserwowałem spotkanie.
Do Dawida Podsiadło? Dawid Podsiadło i zaśpiewa, i strzeli gola.
To był Dawid Lipski.
E, na drugim miejscu
Jest też taki piłkarz.
Nie ma, to był Lipski, ale
W Arce Gdynia i w Chorzowie.
nie on.
Nie w Chorzowie, tylko w,
Wiśle Płock.
Lipski był w killerze.
w, w Gliwicach.
E, na drugiej pozycji wśród asystentów
Taki blondyn.
Nie on, on się przefarbował, no.
Dobra. Zrobił
Na drugiej pozycji Max Bodniuk z jedenastoma asystami z Adrock Teamu. Tomek, Tomek Sadlak z powrotem. dziesięć asyst z Compensy. No tutaj Tomek po prostu zdominował klasyfikację. Tak, Tomek Sadlak czterdzieści sześć punktów w klasyfikacji kanadyjskiej. Jeżeli chodzi o bramkarzy, to tutaj mm, zwycięża i koronę dostaje Mateusz Fortuna z ekipy Adrock Team. Młody, wysoki, szczupły, dobrze, dobrze prezentujący się w bramce zawodnik, który chyba to był ostatni albo przedostatni mecz. Nie, mecz z Match Trade'em. Jeżeli pamiętam, to wyjął tam karnego, którego strzelał Mateusz Żelek. Pozytywny, pozytywne zakończenie sezonu. Mam nadzieję, że Mateusz doceni to wyróżnienie i w przyszłym sezonie pokaże się z jeszcze lepszej strony. Wpuścił zaledwie trzydzieści jeden bramek. Zaraz za nim Mateusz Niemiec i tutaj Jarosław Dusiński z Compensy również cyklicznie Jarek dobre występy zalicza. W tym sezonie jednak pomimo mistrzostwa Compensy Jaro musi się obejść smakiem nagrody.
obejść smakiem.
Zresztą już nieraz od nas coś dostawał, więc, mm, <laughs> więc na pewno wystarczy.
Wystarczy.
E, Poczęstujemy ci, Jaro, herbatą albo czymś innym przy barze podczas rozdawania nagród. E, Na pewno będziesz uśmiechnięty.
Mlekiem.
E, Panowie, szybko spójrzmy jeszcze tylko na fair play. No, odcinając tutaj te dwie drużyny, które oddały walkowery. Carsmile no nie walczył, więc czternaście fauli tylko w tym sezonie. O dziwo, tu jestem zaskoczony. Najwięcej Wybrzeże Klatki Schodowej, czterdzieści sześć fauli. Szczerze mówiąc, z, z, wygląd- z oglądu całego sezonu nie, nie powiedziałbym, że tak dużo faulowali, no ale najwyraźniej moje oko mnie zawodzi. Panowie, To by było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie sezonu w Elit szóstej lidze. Mamy nadzieję, że ta rywalizacja podobała wam się, spełniliście się na boisku, spędziliście miło czas z nami, z rywalami. No i mam nadzieję, że widzimy się już za dwa trzy tygodnie w sezonie zima dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Byli z wami
Kuba.
Dominik.
oraz Patryk.
Do zobaczenia między dziewiątym a dwunastym stycznia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.